Siemaneczko, z tej strony James i Aposto.
Cześć.
Będziemy nagrywać dzisiaj filmik. Jak wam to powiedzieć? No nie wiem, będziemy wam pokazywać ten serwer. Znudziła ci się twoja gra, na przykład nie wiem, jakie tam gracie CS, Battlefield, różne takie, to możesz spróbować zagrać sobie w Sampa, GTA San Andreas na serwerze full server. Poczekajcie, odpiszę koledze.
Niech się przywita.
No.
Napisz mu, żeby się przywitał.
No ale jak? Ma się przywitać, jak on pisze?
No, napisać.
Dobra tam. No i dzisiaj pokażemy wam różne zabawy. Chowany, high, derby, race, drifting, WG, strzelnica, CCF. Pokażemy wam jeszcze parę stuncików, driftów i ogólnie zaprezentujemy wam serwer. No to jedziemy, zapiszemy się na rację, bo właśnie startuję.
Ścisz trochę.
Zaparkujemy serwer, zaparkujemy <laughs> samochód. Glitch. Przy okazji bronię. A dobra, wystartowaliśmy. Taki bóg tylko, ale jedziemy. Chodziło o to tu, żeby dojechać pierwszym do mety i musisz wjechać w te czerwone strzałeczki takie. Może na przykład kolega jest szybciejszy, szybszy raczej, przepraszam, szybciej wystartował. Ale mi to nie chodzi o to, ja sobie wolę przejechać dobrze, podriftować sobie trochę. Na przykład lubię ten samochód. Ale damy radę, spróbujemy go wyprzedzić. No kurczę, chyba nam się nie uda, ale trzeba myśleć pozytywnie. Dobra, jedziemy tutaj, wejdziemy sobie tak na drifcie pięknie. Oj, oj, oj. Oj, nie damy rady, ale... Daj. <coughs> Oj, sorry. O, teraz drifting. W driftingu chodzi o to, że na przykład jest dwóch i trzech tutaj na przykład i jedziemy samochodem LG i driftujemy na punkty. Kto ma więcej punktów, wygrywa. No i chodzi o to, żeby dojechać ten pierwszy. Oj, tutaj się pchają. Oj, oj, oj.
Nitro Sky jest najlepszy w drifcie. Taki gracz. Uj! Ale nas rzuciło. Ale co tam jedziemy?
Powiedz, że Rafał
Co?
Rafał
Nie mogę tak.
Czemu?
Nie można.
Co?
Nie można.
Czemu nie?
Oj! Zaraz nas wyprzedzi. Oj, ma trochę więcej punktów, ale zaraz to się zmieni. <laughs> Oj, oj, oj! On coś wariuje tutaj. A Aposto się tu ze mnie śmieje. <laughs> O kur... Aaaa, ja pierdziekam. O! No jaki bambu. Kurczę, widzisz, jak nie wjedzie się w to czerwone, to trzeba się cofnąć i wjechać znowu. Tu akurat wygra Colgate, taki gracz, mi się nie powiodło, ale może innym razem będzie lepiej. Teraz wam pokażemy zabawę, powiedzmy, co tu się można zapisać? Na przykład na wygy. Ogłosimy, zapraszam na wygy. Wygy to jest wojna gangów, zależy po ile się ten, albo pójdziemy na derby. Wygy przy okazji. Tu na przykład po prawej stronie w dolnym rogu jest wycieczka, prowadzi Archie, chętni zadupie. Prowadzi Wit, taki moderator i tam różne bonusy można do wygrania na końcu wycieczki. A tutaj chodzi o to, żeby nie wjechać w te czerwone beczki i wytrzymać pierwszy, ostatnim na mapce. Można się spychać, walić się, bombać. Wystarczy po prostu zepchnąć kogoś. Na przykład powiedzmy, o tak. Tu jakąś Eliskę z gangu Dekor. Oj, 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 bo nam wybuchnie. No Eliska już przegrała. Zostało nam jeszcze dwóch. Raxo i Salvin. Zepchniemy go? Ale skubaniec. A niech sobie jeździ. My sobie pojeździmy w oku. Spróbujemy go zepchnąć.
Spróbujemy uderzyć lekko beczkę, żeby wybuchła. Zrobimy to tak. Oj! O to mi to nie chodziło. Ha!
Co za...
<laughs> Wjechałem w beczkę i niestety przegrałem, ale spróbujemy na wygy. Ogłosimy jeszcze raz. To są takie paczuszki, ja już ją zebrałem na przykład, ale gdy ją zbierzesz, to dostaniesz respekt, tu można sobie połowić rybki na spację. I dostajesz też punkty respektu. O, złowiłem ukleja. Mało respektu, ale co tam, zawsze coś, jeden. Energię podmieniłem sobie w mody takie, na przykład skina też mam bronie podmienione. O, wygy startuje, zaraz będzie wojna gangów, ja wam przy okazji powiem, o co chodzi. Wojna gangów to jest zależy po ilu, tu na przykład będzie 5, no to będzie 3 na 2, albo ktoś jeszcze się zapisze, to będzie 3 na 3. I tam są niebieski i zieloni, niebiescy i zieloni i trzeba się bić. Są trzy bronie, snajperka, shotgun i Destroyer Eagle. To na przykład jest 2 po 2, no.
Shotgun.
I ja tu zawsze idę troszeczkę na pole i ze snajperki nawalam. To jak wyjdziesz za arenę, to cię cofa, masz 10 sekund na to, jak się nie cofniesz, to po prostu no, wylatujesz z gry.
Co to wam zwieczny?
Co?
Co to wam zwieczny?
Ten niebieski to jest z naszej drużyny. O, tutaj sobie go zesnajpimy. Oj, nie zerwał. O, zerwał. Niech się tylko wychyli. Zejdziemy go od pleców. Mam nadzieję, że damy radę. Ło! Zabiliśmy jednego. Został nam... Kto to jest? Pozdrawiam całą administrację FullServer'a. Tu ten Oskar to kampi sobie skubaniec. Oj, oj, oj. Myślę, że damy radę, ale... Spróbujemy go od pleców.
Może się nie skapnie. O i wygraliśmy. Dostaliśmy 7 punktów respektu i zarobiliśmy 2 skilla. Skill to jest takie coś, jak na przykład zabijesz jednego gracza, to dostajesz skill. Game points, tutaj wszystko jest. Możesz sobie doładować z SMS-em. Game points zdobywasz poprzez zakup, poprzez SMS. Możesz sobie kupić SMS-em. Możesz uczestnictwo w eventach, pomoc na rzecz serwera, aktywne granie za godzinę dostajesz 2 respekt, 2 GP, później 4 i tak po kolei. Pomoc administracji, moderacji, to administracja może cię nagrodzić game pointsami, bonusem lub czymś innym. Godziny tak samo jak respekt i kasę. No. Konta VIP też można sobie kupić. Spawnowanie darmowych pojazdów, spawnowanie dowolnego pojazdu podając jego nazwę ID, dodawanie sobie jedną komendą zestawu broni. Na razie to tyle. Dzięki, chciałbym pozdrowić administrację, pasterza, mojego kolegę Marka i Tripsona. To cześć, mam nadzieję, że będą więcej filmików i let's playów. Na razie.
Cześć.